Cześć! W tym odcinku pokażę Wam, jak policzyć baterię roweru elektrycznego o mocy 3000 W, mniej więcej takiego jak mój, żeby zrobić na jednym ładowaniu konkretny zasięg. Zakładamy, że chcemy zrobić na przykład 100 km na jednym ładowaniu, no i skąd wiedzieć, ile tych ogniw w baterii potrzeba. Dodatkowo poruszę też kwestię wydajności prądowej takiej baterii. Zobaczymy, jaki sterownik, o jakim maksymalnym prądzie będziemy mogli do takiej obliczonej baterii podłączyć. Ten odcinek początkowo powstał na potrzeby mojego kursu o budowie rowerów elektrycznych od podstaw, ale postanowiłem się podzielić nim również z Wami, bo to jest bardzo ciekawy temat i na pewno nie jeden z Was zastanawia się, jak ugryźć właśnie temat policzenia baterii pod konkretny zasięg. Obliczenia będę prowadził dla baterii 48V i dla dwóch rodzajów ogniw. Jeden będzie dla wysokoprądowych ogniw, a drugi dla wysokopojemnościowych. Będę liczył dla 48 V, ale napięcie baterii nie wpływa na potrzebną ilość ogniw potrzebnych w baterii do przejechania konkretnego założonego dystansu. Napięcie nominalne baterii będzie wpływało na to, w jakiej konfiguracji ewentualnie połączymy takie ogniwa i jaką będzie miała finalnie wydajność prądową. Dwie baterie składające się z takiej samej ilości ogniw, ale o różnym napięciu nominalnym, będą miały inną ilość ogniw połączonych równolegle, no a to właśnie wpływa na wydajność prądową baterii. Nie przedłużając, zapraszam do odcinka, a jeżeli będziecie mieli jakieś dodatkowe pytania, to piszcie śmiało w komentarzach. Postaram się na większość odpowiedzieć.
Do tych obliczeń będziemy wykorzystywali jednostkę, która nazywa się watogodziną. Tą jednostką będziemy mogli określić zarówno pojemność baterii w watogodzinach, jak i również będziemy mogli określić zużycie energii przez pojazd w watogodzinach, na przykład na 1 km jazdy. I co to jest ta watogodzina? Watogodzina to jest jednostka powstała poprzez wymnożenie średniego natężenia prądu pobieranego z baterii razy uśrednione napięcie baterii i razy czas poboru tej energii w godzinach. Amper razy volt razy godzina daje nam watogodzinę. Dla przykładu bateria o napięciu nominalnym 48 V o pojemności 10 amperogodzin będzie miała 480 Wh, bo 48 V razy 10 amperogodzin daje 480 Wh. I teraz załóżmy, że będziemy pobierali z tej baterii 48 V, 10 amperów przez godzinę, no to jest 48 V razy 10 i razy godzinę, 480 W przez godzinę, 480 Wh, no to rozładujemy taką baterię do zera. Bateria miała 480 Wh, pobraliśmy z niej 480 W przez jedną godzinę, bateria jest pusta.
Watogodzina jest dużo lepszą jednostką do porównania pojemności dwóch baterii niż amperogodzina. W amperogodzinie nie jest uwzględniony ten czynnik napięcia baterii. W watogodzinie już jest. I my możemy porównać sobie dwie baterie. Jedna bateria będzie miała na przykład 36 V i 10 Ah, a druga bateria będzie miała 48 V i 10 Ah. Na pierwszy rzut oka wygląda na to, że ta ma 10 Ah i ta ma 10 Ah, no więc są takie same, ale nie, bo ta ma 36 V, a ta miała 48 V. Wymnóżmy to do poziomu watogodziny. 36 razy 10 to jest 360 Wh, a 48 razy 10 to jest 480 Wh. No i tutaj łatwo policzyć, że 360 Wh przez 480 Wh to jest 75%, czyli ta 36V ma 75% pojemności tego, co ma ta 48V. Watogodzina jest zatem idealną jednostką do porównania dwóch baterii. Nie porównujmy dwóch baterii o różnych napięciach na podstawie amperogodzin. Amperogodzinami możemy się porównywać pomiędzy bateriami tylko przy bateriach o tym samym napięciu. Przy pojazdach elektrycznych oczywiście dystans ich przebyty mierzymy w kilometrach. My możemy sobie zmierzyć, ile watogodzin jest potrzebnych do przejechania 1 kilometra. Ja już tutaj mam przygotowane takie dane. Wiem, ile zużywa energii rower elektryczny do przejechania właśnie 1 kilometra. Wiem, ile zużywa watogodzin na 1 kilometr. I tu jeszcze jest taka ciekawostka. Nie ma znaczenia, jakiej mocy jest pojazd i jakie napięcie ma bateria, żeby przejechać 1 km przy 25 km na godzinę, dwa pojazdy jadące równo obok siebie, jeden będzie miał na przykład 250 W i 48 V, a drugi będzie miał możliwość osiągnięcia 3000 W i 72 V zasilania, ale te dwa pojazdy, gdy będą jechały dokładnie tak samo równo, z tą samą prędkością, przy tych samych warunkach obok siebie i będą jechały 25 na godzinę na przykład, no to one zużyją dokładnie tyle samo energii. Nie będzie tutaj miało znaczenia, że ten jest ogólnie słabszy, a ten jest ogólnie mocniejszy, bo gdy będą jechały dokładnie tak samo, będą zużywały dokładnie taką samą ilość energii, czyli tą ilość wyrażoną w watogodzinach na kilometr, zużyją dokładnie tyle samo. W związku z czym pobiorą z baterii tą samą ilość energii. Oczywiście ten pojazd, który jest mocniejszy, on ogólnie będzie miał większe zużycie, no bo będzie miał możliwość wyciągnięcia z baterii chwilowo, przy na przykład rozpędzaniu się, większą energię, ale gdybyśmy je zestawili do tej samej prędkości, równiutko by sobie jechały, pobiorą tyle samo tej energii. Przybliżone zużycie energii przez rower elektryczny waha się od 5 do 25 Wh na 1 km w zależności od stylu jazdy. No i ukształtowania terenu oczywiście i ewentualnie tego, czy wieje nam wiatr prosto w twarz, czy zza pleców.
5 Wh na kilometr zużyjemy, gdy będziemy jechali już naprawdę bardzo oszczędnie. Będziemy używali głównie naszych mięśni nóg do wprawiania roweru w ruch, a energia elektryczna będzie w niewielkim stopniu służyła do wspomagania nas, a prędkość naszego pojazdu nie będzie przekraczała 25 km na godzinę. Wtedy zużyjemy około 5 Wh na kilometr. Gdy będziemy jechali nadal tak do 25 km na godzinę, ale już nie będziemy aż tyle siły wkładali w pedałowanie, pozwolimy rowerowi bardziej nas wspomagać, czyli nigdy nie podniesiemy pulsu na tyle, żebyśmy po prostu czuli, że jesteśmy zmęczeni, no to wtedy będziemy zużywali około 10 Wh na kilometr. Ta wartość 10 Wh na kilometr to jest taka najczęściej spotykana wartość, jeżeli chodzi o zużycie energii w rowerach elektrycznych właśnie przy takiej spokojnej jeździe. Można przyjąć, że do wszystkich obliczeń takiej średniej jazdy, gdzie głównie pedałujemy, nie używamy nigdy manetki gazu i właśnie jest to w miarę taka spokojna jazda, ale bez naszego dużego wkładu, no to jest około 10 Wh na kilometr. Powyżej tego, jeżeli mamy już na przykład 15 Wh na kilometr, no to już wtedy ta jazda jest bardziej dynamiczna, częściej osiągamy prędkości około 35 km na godzinę, czasami już użyjemy manetki gazu, a gdy mamy już zużycie na poziomie 25 Wh na kilometr, no to już jest bardzo dynamiczna jazda, często jeździmy w okolicy 50 km na godzinę, bardzo często używamy manetki gazu. Zużycie energii bardzo dużo zależy od nas samych, od tego, jak będziemy gospodarować tą energią, czyli jak będziemy używać manetki gazu, a jak mocno będziemy pedałować. Również jazda w terenie górzystym z silnikiem typu hub w rowerze o mocy około 2500 W będzie generowała zużycie energii na poziomie 25 Wh na kilometr. Mówię tutaj o jeździe po bezdrożach górskich, po szlakach rowerowych, gdzie często jesteśmy w lesie, mamy dużo wzniesień, dużo zakrętów, często zwalniamy, często przyspieszamy, często jest pod górkę i wtedy właśnie średnie zużycie roweru jest około 25 Wh na kilometr. Czyli mamy od 5 do 25 Wh na kilometr w zależności od stylu jazdy. Po równinach przy spokojnej jeździe mamy około 10 Wh na kilometr. Mamy już prawie komplet informacji potrzebnych do oszacowania, ile ogniw będziemy potrzebowali do przejechania założonego dystansu. Musimy jeszcze wiedzieć, ile watogodzin znajduje się w jednym ogniwie. Tutaj na stronie polecanych komponentów dołączonych do kursu są polecane ogniwa i ja tutaj wybiorę dwa, którymi będę się posługiwał w dalszej części tutaj tej lekcji. Weźmiemy sobie to ogniwo wysokopojemnościowe, które ma pojemność użytkową 3300 mAh, to jest 3,3 Ah. I jedno wysokoprądowe sobie weźmiemy VTC5, Ono ma 2,5 amperogodziny pojemności. No i tutaj, jeżeli mamy 2,5 amperogodziny razy napięcie nominalne takiego ogniwa 3,6 V, to nam daje około 9 Wh, a to ogniwo wysokopojemnościowe ma 3,3 amperogodziny razy 3,6 V daje nam niecałe 12 Wh. Te dane będziemy przyjmowali do obliczeń, właśnie ile ogniw będzie nam potrzebne do przejechania założonego dystansu. Przygotowałem dla nas taki prosty arkusz kalkulacyjny, w którym spisałem te wszystkie dane, o których teraz mówiłem, no i dopisałem kilka prościutkich formuł. Mam tutaj zapisane pojemność ogniwa wysokoprądowego w amperogodzinach, wyliczone z tego watogodziny, czyli te 2,5 amperogodziny razy 3,6 V. Zapisałem tutaj też maksymalny prąd do użycia w rowerze elektrycznym, który będziemy mogli wykorzystać z tego ogniwa wysokoprądowego. Przeliczymy dzięki temu, jaki maksymalny prąd możemy pobierać z całego pakietu, który nam wyjdzie już po tych obliczeniach. I analogicznie spisałem sobie tutaj dane ogniwa wysokopojemnościowego, które miało pojemność 3,3 Ah razy 3,6 V. Dało to nam prawie 12 Wh, 11,88 i prąd maksymalny z takiego ogniwa do pobrania to jest 5 A. Później powiem, o co chodzi z tym prądem. Zapisałem też, że zużycie energii przez rower takie normalne to jest 10 Wh na kilometr, no i to duże, takie maksymalne, to będzie nasze 25 Wh na kilometr. Tak to mniej więcej wygląda. Takie wartości możemy sobie podstawiać, jeżeli planujemy jeździć w miarę spokojnie lub okazjonalnie, tylko będziemy bardziej dynamicznie się poruszać na tym rowerze, no to przyjmijmy sobie, że średnie nasze zużycie będzie na poziomie 10 Wh na kilometr, a jeżeli będziemy chcieli jeździć zawsze bardzo dynamicznie, z dużą ilością użycia manetki, przyjmijmy, że nasz rower będzie zużywał 25 Wh na kilometr. No i co my tu mamy w tym arkuszu? W tej komórce, może zaznaczę ją innym kolorem, na przykład żółtym. W tej komórce będę wpisywał, ile zakładamy, że chcemy przejechać kilometrów na jednym ładowaniu. Na razie wpisałem, że chcemy zrobić 100 km. I co tutaj mamy? Na podstawie tych danych, załóżmy, że te dane są niezmienialne w późniejszym czasie. Zrobię je szare. Na podstawie tych danych i mojego żądanego dystansu do przejechania, my obliczyliśmy sobie, że przy zużyciu 10 Wh na kilometr, aby przejechać 100 km, potrzebujemy mieć baterię o pojemności 1000 Wh. No bo to jest 100 km razy 10 Wh na kilometr daje nam 1000 Wh.
I tak samo przy tym zużyciu 25 Wh na kilometr wymnażam 100 razy 25, daje nam 2,5 tysiąca. Taką potrzebujemy mieć pojemność baterii w watogodzinach, aby przejechać właśnie ten dystans. Wychodzi na to, że potrzebujemy następującą ilość ogniw do zbudowania baterii. Ja już tutaj sobie zaokrągliłem do wielokrotności liczby 13, bo bateria 48 V ma 13 sekcji i musimy mieć taką ilość ogniw, aby była podzielna przez 13 właśnie. Więc aby przejechać 100 km przy średnim zużyciu 10 Wh na kilometr, przy ogniwach wysokoprądowych potrzebujemy 117 ogniw. Wyliczyłem to, dzieląc tą teoretycznie potrzebną pojemność baterii 1000 Wh przez pojemność w watogodzinach jednego ogniwa. 1000 podzielone przez 9 to jest 111 i zaokrągliłem to do pełnokrotności liczby 13, czyli 13 razy 9 w tym przypadku to jest 117. 117 ogniw, gdzie 9 jest połączonych równolegle i 13 sekcji, tak? 9 razy 13, 117. Stąd wychodzi ta liczba 117 ogniw, a przy ogniwach wysokopojemnościowych potrzebujemy tylko 91 ogniw. Co z tego wynika? Że potrzebujemy mieć przy wysokoprądowych baterii 13S i 9P, czyli 13 sekcji szeregowo, tak, bo 48 V to jest 13 sekcji szeregowo i 9 ogniw równolegle, 13S, 9P. Może zapiszę to tutaj. A przy ogniwach wysokopojemnościowych potrzebujemy 13S, 7P. Czyli tutaj jest 9 ogniw równolegle, a tutaj jest 7 ogniw równolegle. To przy tym normalnym zużyciu, przy takiej spokojnej jeździe, gdzie zużywamy 10 Wh na kilometr. A jeżeli będziemy zawsze chcieli tak dynamicznie jeździć i przy okazji jeszcze będziemy chcieli zrobić 100 km, to już będziemy potrzebowali przy wysokoprądowych 286 ogniw, a przy wysokopojemnościowych 221 ogniw. Wtedy daje nam to 13S 22P i 13S 17P. Taką ilość ogniw potrzebowalibyśmy do przejechania 100 km. Oczywiście to są obliczenia teoretyczne na podstawie tych założeń, że zużyjemy 10 Wh na kilometr średnio lub 25 Wh na kilometr średnio. Jak wiemy, z tego, ile ogniw jest połączonych szeregowo w jednej sekcji, wynika, jaki duży prąd możemy pobrać z całego akumulatora. I tutaj właśnie sobie to obliczyliśmy.
Tutaj wynika to z ilości możliwych do pobrania amperów z jednego ogniwa. Dla wysokopojemnościowego to było 5 amperów, dla wysokoprądowego to było 15 amperów. No i tutaj mnożymy. Wysokoprądowe 9 razy 15 daje nam 135 amperów i 22 razy 15 daje nam 330 amperów. Takie wartości prądu możemy pobrać z baterii, korzystając z ogniw wysokoprądowych, w tym przypadku Sony VTC5. To są bardzo duże wartości. A gdy mamy ogniwa wysokopojemnościowe, to tutaj do przejechania 100 km oszacowaliśmy, że wystarczy nam 7P przy tym normalnym zużyciu, co daje 7 razy 5, 35 amperów. A jeżeli byśmy szacowali na to duże zużycie energii, to mamy 17P, 17 razy 5 daje nam 85 amperów. Zwróćmy uwagę, jakie to są duże różnice w porównaniu do wysokoprądowych ogniw. Tak, tu mieliśmy 135 amperów z baterii, 330 amperów z baterii, a tu mamy tylko 35 amperów z baterii lub 85 amperów z baterii. Od tego, jakie zastosujemy ogniwo, ma duże znaczenie, jak duża będzie bateria, jeżeli chodzi o ilość ogniw, jaki możliwy prąd mamy do pobrania z baterii. Przy wysokoprądowych oczywiście jest to wysoki prąd, a przy wysokopojemnościowych ten prąd jest dużo niższy. Spróbujmy teraz zrobić jeszcze jeden przykład. Spróbujemy zmienić tą wartość założonych 100 km na inne wartości. Zwężę może tutaj to okno, żeby nie było aż tyle danych do analizy. Przeanalizujmy tylko przypadki, że mamy tą świadomość, że aby uzyskać pełen zasięg, który sobie zakładamy, będziemy musieli jechać spokojnie, mało używać manetki, trochę popedałować, nie za dużo, bo żeby uzyskać właśnie zużycie na poziomie 10 Wh na kilometr. Załóżmy, że chcemy zrobić 60 km. Tutaj nam się automatycznie poprzeliczało, że potrzebujemy pojemność baterii 600 Wh, no bo 60 km razy 10 Wh to jest 600. No i z tego wynika, że potrzebujemy przy wysokoprądowych 78 ogniw, a przy wysokopojemnościowych 52 ogniwa. Ale teraz tutaj już się robi ciekawie, no bo zauważmy, że gdybyśmy skorzystali z wysokopojemnościowych ogniw, założyli tylko 52 ogniwa, to daje nam 13S 4P, to z takiego pakietu możemy pobrać tylko i wyłącznie 20 amperów. To już jest niedużo, no bo być może będziesz chciał zastosować sobie napęd o mocy 3000 watów na przykład. No to 3000 watów podzielone przez 48 V to jest 62,5 ampera.
Tyle będziemy potrzebowali pobierać z baterii, tyle sterownik będzie chciał pobrać. No a jeżeli byśmy zbudowali baterię 13S4P na ogniwach wysokopojemnościowych, z takiej baterii można pobrać tylko 20 A, no nijak ma się to do naszych założeń. Ale gdybyśmy skorzystali już z tych ogniw wysokoprądowych, to tutaj możemy pobrać 90 A. Oczywiście to automatycznie przeliczyło, że to jest 13S6P, tak, żeby nadal zrobić te 60 km przy tym zużyciu 10 Wh, ale tutaj już mamy 90 amperów. Może pokażę jeszcze taką inne podejście do tej analizy. Jest taka tabela w poradniku i ona jest zbudowana na podstawie tego ogniwa wysokopojemnościowego. To jest ten Samsung 35E o pojemności 3,3 amperogodziny. Tutaj w tej kolumnie mamy zapisaną ilość ogniw, z której będzie się składać bateria. Konfiguracja do ułożenia z tej ilości ogniw. I właśnie tutaj jest pojemność w amperogodzinach, w watogodzinach, zasięg maksymalny i minimalny. Zasięg maksymalny jest policzony, gdy rower zużywa 10 Wh na kilometr, a zasięg minimalny jest policzony, gdy rower zużywa 25 Wh na kilometr. No i na przykład dla 13S4P czy przy 52 ogniwach mamy zasięg maksymalny te 60 km. No to jest wszystko tam w zaokrągleniu, dlatego są pewne rozbieżności. Tam liczyłem 60 km, tu 63, ok. To są drobne, drobne rozjazdy wynikające z zaokrągleń. W każdym razie tak, zasięg maksymalny mamy 63 km, zasięg minimalny 25 km, czyli tu zużywamy 10 Wh na kilometr, tu zużywamy 25 Wh na kilometr. No i mamy maksymalny prąd sterownika 20 A. Mamy też napisane, ile to jest watów, około 1000 watów sterownika i że masa takiej baterii to jest 2,6 kg. Jedno ogniwo waży około 50 gramów, tam razem z tymi koszykami, blaszkami można przyjąć, że jedno ogniwo waży 50 gramów i razy ilość ogniw, wtedy mamy masę baterii. Właśnie korzystając z tej tabelki możemy też sobie dobrać rozmiar naszej baterii pod nasze potrzeby. Czyli załóżmy, że wiemy, że żeby zrobić zasięg maksymalny musimy jechać spokojnie. Chcemy zrobić powiedzmy sobie około 94 km, no to celujemy w ten wiersz. I dla ogniwa wysokopojemnościowego takie mamy właśnie tutaj dane. To są oczywiście dane dla tego ogniwa wysokopojemnościowego. Dla ogniwa wysokoprądowego maksymalny prąd sterownika będzie trzykrotnie wyższy, czyli zamiast 30 A będzie 90 A, ale zasięg maksymalny i minimalny zmniejszy się o 25%. No wynika to z tego, że ogniwo wysokoprądowe ma trzykrotnie taką nośność prądową jak ogniwo wysokopojemnościowe, ale ma o 25% mniejszą pojemność w watogodzinach. Tam było 9 Wh do 12 Wh i 5 A do 15 A prądu.
Być może ktoś się zastanawia nad zastosowaniem jednej dużej baterii, a ktoś inny może się zastanawiać nad zastosowaniem dwóch mniejszych baterii. Jakie tutaj są zależności? Oczywiście jeżeli chodzi o zasięg, to na przykład bateria dwukrotnie mniejsza będzie miała dokładnie dwukrotnie mniejszy zasięg. I tutaj to dokładnie tak jest, że po prostu o połowę mniej ogniw to jest o połowę mniej zasięgu. Tutaj nie ma nic innego, ale trzeba pamiętać o tym, że zamiast stosować jednej dużej baterii, gdy zastosujemy dwie mniejsze, no to te dwie mniejsze już będą miały każda z osobna o połowę mniejszą nośność prądową, czyli załóżmy, że jedna duża 13S6P miałaby 30 A nośności prądowej, a gdy zastosujemy dwie mniejsze po 13S3P, to każda z nich z osobna będzie miała tylko 15 A, więc tutaj o tym trzeba pamiętać, dobierając baterię do mocy sterownika, że ok, możemy ją podzielić na dwa, zasięg będzie taki sam, ale niekoniecznie ta połówka wyciągnie nam tą wydajność prądową, którą oczekujemy. Oczywiście chodzi mi tutaj o taki przypadek, gdzie zamiast jednej dużej baterii osadzonej na stałe w rowerze stosujemy dwie mniejsze, z której tylko jedna jest na stałe w rowerze, a drugą mamy na przykład w plecaku lub pozostawiliśmy w samochodzie, w miejscu, wokół którego krążymy na wycieczce. Czyli że jedna naraz jedziemy po prostu z tą połową baterii, a druga jest w innym, niepołączonym z rowerem miejscu. No bo możemy zrobić tak baterię, że na przykład ona nie będzie jednym dużym blokiem, ona będzie dwoma małymi kawałkami, jedna włożona na przykład gdzieś przy kierownicy, a druga gdzieś na bagażniku. I jeżeli ona jest w jednym rowerze połączona ze sobą, no to tutaj nie ma zastosowania to, o czym mówię, że będzie miała połowę nośności prądowej, no bo ona nadal będzie w jednym rowerze połączona <laughs> naraz z sterownikiem. Mam nadzieję, że to jest jasne. Mówiąc o tym, że dzielimy baterię na pół, że ona traci swoją połowę wydajności prądowej, mam tu na myśli właśnie tą sytuację, gdzie tylko ta połowa jest założona do roweru, a druga jest poza rowerem, nie bierze aktywnego udziału w jeździe. Gdy dzielimy cały pakiet baterii na pół i on jest nadal w rowerze połączony ze sobą przewodami, to nie zmniejszamy zasięgu i nie zmniejszamy wydajności prądowej. To jest jedna duża bateria, po prostu w dwóch kawałkach, ale połączonych przewodami w rowerze. Ta tabela jest oczywiście dostępna w poradniku. Arkusz Excela, na którym tutaj wyliczałem te, będzie możliwy do pobrania ze strony z lekcją, więc możesz sobie z tego skorzystać i przeanalizować, jakie tu użyłem formułki. A ten arkusz kalkulacyjny utworzyłem w darmowym pakiecie OpenOffice, więc tutaj nie ma problemu, żeby taki pakiet biurowy też sobie z internetu pobrać i zainstalować.
Jeżeli zainteresowałeś się tematem kursu budowy roweru elektrycznego od podstaw, to więcej informacji znajdziesz w opisie pod filmem. W tym odcinku to już jest wszystko. Ja tymczasem lecę przygotowywać kolejne materiały na odcinek na kanał YouTube o sterowniku Kelly. Będzie to rozwinięcie tematu z poprzedniego odcinka. Tam poznaliście podstawy programowania sterownika, a w następnym odcinku będę pokazywał już te pozostałe parametry, które dodatkowo można dokonfigurować, żeby nasz sterownik działał bardziej tak, jak tego chcemy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.